Sołectwo Łęg zaprasza do stołu. Dzięki pozyskanemu wsparciu z Funduszu Toyoty Dobre Pomysły Zmieniają Nasz Świat udało się zakupić stół biesiadny i palenisko do spotkań integracyjnych.
Łęg jest najmniejszą miejscowością w naszej gminie, ale faktycznie bardzo prężną. Kolejny rok i kolejna faktycznie fajny zrealizowany program, który będzie służył mieszkańcom, ale nie tylko. Coraz więcej faktycznie mieszkańców gminy Jelcz-Laskowice odkrywa ten teren, przyjeżdża tutaj i spędza swój wolny czas. Wystarczy się rozejrzeć i można stwierdzić jednoznacznie, że to jest teren bardzo miły, bardzo spokojny i bardzo otwarty na pewno na ludzi.
W ramach projektu wybudowana została wiata i grill dla mieszkańców i turystów. To ważne projekty dla sołectwa, bo teren wiejski zastępuje świetlicę, której jeszcze nie ma.
Dlatego jest to dla nas bardzo ważne miejsce. Tu się spotykamy, organizujemy różne akcje ekologiczne, zabawy dla dzieci i będzie to dla nas atrakcyjniejsze miejsce, myślę, że dla wszystkich.
Współpraca miasta i sołectwa z firmą Toyota układa się pomyślnie już od wielu lat.
Fabryka organizuje w Jelczu i w Wałbrzychu wizyty takie szkoleniowe dla firm. Dla firm, które przyjeżdżają z całej Polski oglądać, jak funkcjonuje fabryka, jak funkcjonują procesy organizacyjne, co można zrobić, żeby dobrze działać i tak dalej. I te firmy płacą pieniądze za te wizyty szkoleniowe. Z tych pieniędzy, które one płacą, tworzony jest fundusz Toyoty, czyli pieniądze nie wpływają do fabryki, tylko wpływają na specjalne konto funduszu Toyoty. I z tego funduszu tworzone są projekty takie jak tutaj.
Staramy się, żeby ten wpływ właśnie w społeczność wokół nas był jak największy i też zgodnie właśnie z naszymi celami, żeby właśnie dążyć do zero emisyjności.
Mieszkańcom sołectwa Łęg gratulujemy wygranego projektu i kolejnych inwestycji, które poprawiają komfort życia.